Cześć, siemanko, witam was, witam was na moim kanale. Dzisiaj chciałem zaprosić was na ogrywanie kultowej i przez wszystkich znanej gry pod tytułem ROBBO. ROBBO odpalimy sobie za pomocą stacji Atari X F pięć pięć jeden. Jest to stacja, która jest stacją japońską, pięknie zbudowaną i pięknie komponującą się z Atari sto trzydzieści X E, które wyciągnąłem właśnie na tę okazję. Stacja ta uchodzi za dość awaryjną, jednak moja, mój egzemplarz ma się dobrze, jeszcze funkcjonuje i postanowiłem, że na kanale jej jeszcze nie było, żeśmy jeszcze się nią nie bawili. Tak więc przed wami X F pięć pięć jeden, stacja, która dzisiaj załaduje nam właśnie ROBBO, a ci, którzy są cierpliwi i oglądają do końca, to na końcu mam przygotowany dla was mały bonusik. Tak więc odpalamy ROBBO, stacja X F pięć pięć jeden, do tego Atari sto trzydzieści X E, monitor niestety L C D, dlatego że jest jasno i wszystko odbija się w moim C R T ku, a jako manipulator użyjemy sobie takiego arcade sticka. Tak więc zapraszam, jedziemy z tematem. Dobra, jesteśmy, że tak powiem, w grze. Zagramy sobie teraz w ROBBO. Ja już ROBBO kiedyś grałem na kanale dawno temu, chyba ze dwa lata temu i chciałem sobie przypomnieć właśnie tę grę przy okazji testowania tej stacji X F pięć pięć jeden. I jeszcze tylko napomknę wam jedną rzecz, może troszeczkę smutną, gdyż postanowiłem, że to będzie jeden z ostatnich filmów z ośmiobitowym Atari na moim kanale. Żegnamy się z Atari z tego tytułu, że te filmy generalnie słabo się oglądają, słabo się przyjmują. Chcecie bardziej, iść w kierunku Amig, żeby było więcej Amig, żeby było więcej amigowania, więcej konsol, więcej grania na konsolach i przede wszystkim ostatnio bardzo chcecie też, abym poruszał tematy dotyczące przede wszystkim tego, co jest aktualnie ogrywane, czyli nowy sprzęt, nowe gry. To będzie też Wam dane, ale za jakiś czas, jak się bardziej skoncentruję i uda mi się poukładać swoje sprawy, to będziemy szli troszkę w innym kierunku. A dzisiaj żegnamy się tak na wypasie z Atari ośmiobitowym. Dzisiaj mamy sto trzydzieści wyciągniętą, już jak wspomniałem. I jak dotrwacie do końca mojego gameplayu, to jeszcze na koniec mam dla Was jedną niespodziankę, również związaną z Atari. Dobra, jedziemy z koksem. Zagramy sobie w ROBBO na takim oto wynalazku. Zobaczcie, mamy taki tutaj arcade stick, kawał gówna, powiem wam, jest to taka samoróba, którą kiedyś gdzieś tam kupiłem, chyba za dziewięć dych z pięć lat temu, słuchajcie, albo, albo i więcej, na Allegro. Jak zaczynałem kanał, to taki szajs to jest, słuchajcie, że, ale wziąłem, podłączyłem, ten przycisk na przykład się zacina, nie? Wszystko to takie jest jakieś wyrobione, wychodzone, takie chałupnicze, no ale dzisiaj sobie wziąłem, bo trzeba jakiejś odmiany. Dobra, przejdziemy sobie ROBBO. ROBBO, świetna gra logiczna, świetna, zręcznościowo logiczna gra. Musimy znaleźć wszystkie śrubki i kluczem otworzyć drzwi, które napotkamy po drodze. No i tak, patrzcie, power głosowy już jest prawie na setkę. Damy na sto, żebyście coś słyszeli. Tych wersji, słuchajcie, ROBBO to było milion. Ostatnio przeglądałem kart właśnie z moimi różnymi grami i tam było ROBBO jeden, dwa, trzy, cztery, wersja jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Wszystko inaczej wyglądało, inne plansze, ale to jest prawdziwe, oryginalne ROBBO. Proszę bardzo, z dyskietki L K Avalon, producent gry. Czekajcie, bo się trochę zgubiłem. <clears throat> Aha, tutaj coś spierdzieliłem już. Yy, panie, coś pan zrobił. Tą śrubkę miałem wyciągnąć cholerną. No nie, musimy się zabić. Zabijamy się jedynką, czy dwójką, czy którym się zabijamy? O, dobra. Wiecie, że w ROBBO można też sterować klawiaturą? Patrzcie. Góra, dół, lewo, prawo. Tego nie wiedziałem. Ostatnio się dopiero wczytałem w treść, która leciała na początku filmu. Dobra, musimy iść tak. Bombę dajemy tu, jeszcze raz, tu. Kur, zacina się ten pieprzony przycisk. Nie no, będę musiał się pozbyć tego arcade sticka. I oczywiście co? <laughs> Jak zwykle to samo. Zawsze jak mamy problem z manipulatorem, wyciągamy mojego oldschoolowego Pythona, bo widzę, że tutaj katastrofa. Katastrofa z nim jest. Zacina się przycisk, ja już przeklinam, a miałem nie przeklinać. O, teraz to tak, można grać. Dobra, jedziemy. Jezus, ile ten joystick, słuchajcie, z nami już jest. To jest cały czas ten sam joystick. Nawet wam coś pokażę. O, to jest to pudełko. Ciekawe, czy ktoś z was będzie wiedział i pamiętał, W jakim zestawie było, był ten joystick załączony, który kiedyś dawno, dawno temu kupiłem. Oj, pany, pany, kiedy to było? Jak ja mam tą pierdzieloną śrubkę stąd wyciągnąć? Aha, już żeś narobił. Tak, tak, tak i tak, dobra. Bardzo fajna, logiczna gierka, ja bardzo ją lubię. Gramy na monitorze L C D. Powtarzam to po raz milionowy, dlatego że jest jasno, nagrywam w dzień i wszystko od C R T K będzie nam się odbijać i nic nie będzie widać. Muszę rolety jakieś czarne tu zamontować u siebie i będzie lepiej. No, strzelaj. O, coś. Piscy. <clears throat> Ten znak zapytania można dać tu i coś się pojawi? Śrubka. Ło, to chyba była super śrubka, bo już mamy wyjście. Okej. A co tu się tak strzela? A, dobrze pamiętam. I tu też. Strzelaj. Czemu to gówno nie strzela? Też będzie super śrubka? Nie. Znowu znak zapytania? Co to jest? O kurde, działko się z tego zrobiło, ale jaja. Żebym tu czegoś nie spieprzył. Jest fajnie, fajnie to wszystko logicznie. Znaczy nie tak logicznie, czekajcie, tak. Bo tu się raz, raz się zapętlę i koniec. Teraz i trzeba będzie od początku wszystko przechodzić. Po co tego arcade, arcade sticka w ogóle wyciągałem dzisiaj? Wystrzelało mi wszystko, zawiesił się. Dobra, pyk, pyk, nie mam strzelania. Idź, Robbo, zbieraj. O, amunicję zbieraj. Mamy wyjście, mamy złoty strzał.
No. Też coś pamiętam. Gram dzisiaj bez przygotowania. Czekajcie, jak to się robi? Tu jest teleport. Klucza nie mam, to nie otworzysz, panie. Teraz mam. O! Tu lata jakiś stworek. Tu też. Tu, o kurde, pamiętam to. Ale ta animacja ich jest taka drażniąca, kurde, no. A, i wszystko od początku. I to jest cała trudność w tej grze. Mamy coś takiego, że musimy zaczynać jeszcze raz. To jest przesrane. A czekajcie, jakbym ten klucz wziął tu, wykorzystał, tu są dwie śrubki. O. Aha, i tam trzeba by było bombkę. Dobra, w dół. Ja pierdolę. Teraz mam amunicję, to chyba mogę tych kutafonów rozwalić. Dobra. Nie będzie mi przeszkadzał. Ciebie też bym się chętnie ściągnął. No co jest? Kurde, no. Ile mi ROBBO zostało? Cztery sztuki? Czemu się w dół nie przesuwa? O ja pierdzielę, ale mnie krew zalewa tutaj. Teraz już będzie luks. Już się człowiek na pamięć nauczył. Idź! Kurwa, nie chciał iść w lewo. <laughs> O mój Boże.
Taka prosta gra, nie? Nie chciał iść w lewo, joystick już nie domaga. <clears throat> Teraz będzie dobrze, trzymajcie kciuki. Już, nie, już, już, już się nie, nie zepsuje. O kurde, trzeba bardzo mocno dawać kierunki. Tego gościa bym ściągnął najchętniej. O, bo nam tu przeszkadzał, nie? Dobra. Jesteśmy tuti. Aha, tam byłem. A jak znak zapytania? Strzelić? Klucz. Bardzo dobrze, wracamy. Nic mnie nie może rozdupcyć teraz? Chyba nic. Przydałoby się życie jakieś. Klucz. Śrubka. Teraz tu wracamy i musimy tę bombkę tutaj ulokować, coś się wtedy nie udało. Tylko żeby nie spierdzielić z nią. Jedna pomyłka, złe ustawienie i koniec. Po robocie. Już się przestraszyłem, że spieprzyłem. Dobra, i teraz na dół. Tego tutaj zatłukłem, to jest luks. Bezpiecznie. Dobra. O, tutaj to czuję, że już będzie po mojej karierze zaraz. Gracza, retro gracza. O kurde, joystick już ledwo piszczy. Ostatnie życie, pany. No, już gumki nie domagają. Tak, zwalam na, na joystick, nie? Wiadomo, zawsze tak jest. Za słaby internet, uszkodzony joystick. No i pięknie. Ten sam błąd. A, jeszcze jedno, dobra, to już będziemy pamiętać, że tam nie, może, nie ma się co rozpędzać. Co to tam był chyba jeden... Tam życie chyba było. Nie mam strzelania. Martwi mnie to tutaj, że biega tak w koło. On biega tak w koło. W Boulder Dash. Oni też tak biegali w koło. O kurwa, to ciężka sprawa.
A może by go można było tutaj przyblokować trochę, co? O! Bardzo dobry plan to był. Tam było życie, jeden robocik, widziałem. Zobaczmy tu na dół. Jak zejdziemy tędy, to tutaj trzeba spieprzać w prawo, bo tu jest strzelanie. Dobra. Może się uda. Nie, nie mogę tak zrobić. Muszę za nim biec. Gdzie mnie teleportowało? Tu? <gasps> O nie. Zablokowałem się. Kurde, zablokowałem się. No, nie da się z tym nic zrobić. Tam jest życie, to weźmy to życie, rozwalimy się. Dobrze, teraz zauważyłem. To jest życie chyba. Bardzo piękny dźwięk. I będzie trzeba od nowa jeszcze raz iść, tak? No bo tu chodzi o to, że przesunąłem ten pieprzony krzyżyk tutaj. I zablokowałem się. Najpierw trzeba było iść, rozwalić znak zapytania. Ale zjebałem. Dobra, muszę się zabić. Zerem? Dziewiątką? Którym to się zabijałem? Co jest do cholery? Nie można się zabić? O, teraz zaskoczyło. <clears throat> Dobra, jeszcze raz. Spokojnie. Tu powoli. Ale czekajcie, to dalej to życie tam będzie, tak? Dostępne, dobrze mówię? O się jako przestraszyłem, dziada. Kurde, koniec! Ale zdupiłem. Ile? piętnaście minut i tak wyszło. Dobra, to ci, co dotrwali do końca, to teraz dla was będzie specjalny bonusik, który obiecałem już na początku filmu. Tak więc wchodzimy z bonusowym materiałem. Jako mały bonusik chciałbym wam pokazać takie oto zacne pudełeczko Dataluxa pięć i jedna czwarta. Dyskietki są do niego zapakowane i są to nie byle jakie dyskietki, bo są to dyskietki na Atari. Są to składanki, zobaczcie sobie z każdej strony. Ja kiedyś takie pudełko właśnie posiadałem i mam bardzo duży sentyment do tego logo i do tych pudełek, bo one tak naprawdę fajnie zniosły próbę czasu. Czasami tutaj żółkną, ale są Fajne, solidne i pięknie się nadal prezentują. Zobaczcie, tutaj w środku znajdują się dyskietki. Jakiś czas temu te dyskietki kupiłem, nie wiedząc o tym, że są to dyskietki, które tak naprawdę kiedyś pracowały bardzo ciężko na pewnej poznańskiej giełdzie. Zgadza się, przychodziło się do gościa, wybierało się składankę bądź tytuł, a on magicznymi paluszkami wybierał właśnie z takiego oto pudełeczka dyskietkę, patrząc wcześniej na swoją listę i proszę bardzo, zobaczcie sobie te tytuły, które są tutaj wymienione, nagrywał oczywiście za opłatą. Zobaczcie sobie, e, tutaj są tak ciekawe rzeczy poukładane, nawet jest ROBBO. Widzicie, jak, jak chcecie sobie zwolnić, to zastopujcie. Nawet jest ROBBO wersji trzeciej, tutaj zobaczcie, proszę bardzo, ROBBO trzy, piękna sprawa. No i popatrzcie, co tutaj mamy. Oczywiście, co by nie mogło zabraknąć, B Montezuma Revenge, ale jak fajnie napisane, zobaczcie. Rewinge, Rewinge, tak jest. Słuchajcie, jakby ten film się przyjął dobrze, to byśmy mogli ogrywać gry z tego pudełeczka, ale pewnie tak nie będzie. Atari jest bardzo niszowym tematem na moim kanale, a ja zawsze jakieś Atari mam pod ręką i zawsze się bawię ośmiobitowym Atari, bo mi to bardzo dużą radość sprawia. W każdym razie dzisiaj było ROBBO, to był bonusowy materiał, a Wam bardzo dziękuję, żeście byli i mam nadzieję do następnego piona i cześć.